Powiększenie, Jan Ratajczak, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w naszym studiu gościmy Piotra Szkiełkowskiego, Polski Związek Tenisa. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Dziś losowanie, jeżeli chodzi o jutrzejszy mecz, ten mecz między Polską a Szwajcarią, to Puchar Federacji by BNP Paribas. Na pewno Pan słyszał już to pytanie wielokrotnie, ale dlaczego Zielona Góra? Od tego może zacznę, bo też czytaliśmy, słyszeliśmy, że w stolicy są oburzeni tym wyborem, a my tutaj w Zielonej Górze z kolei bardzo się cieszymy. No i nawet już teraz, czekając na ten mecz w najbliższy weekend, już zastanawiamy się, kiedy będzie kolejna tenisowa impreza w naszym mieście.
Dlaczego Zielona Góra? Nie można odpowiedzieć jednym słowem, jednym zdaniem. To jest bardzo skomplikowana sprawa. Nic nie słyszałem, żeby byli oburzeni wszyscy w Warszawie. Rzeczywiście były pytania.
Przynajmniej jeden z dziennikarzy, który poruszył ten temat, dlaczego tenis nie zagościł na dobre w Warszawie, a zawody odbywają się m.in. w Płocku, w Krakowie, no i też w Zielonej Górze. To o to mi chodziło. No ale dobrze, wróćmy może do tego, trzymajmy się tego pytania, dlaczego Zielona Góra i czy jest tutaj faktycznie taki wspaniały, dobry klimat dla tenisa?
Takie wydarzenie jak mecz drużynowych Mistrzostw Świata, bo to są drużynowe Mistrzostwa Świata Kobiet w tenisie, czyli Fed Cup, to jest dosyć skomplikowana impreza, jeśli nie powiedzieć bardzo skomplikowana. Ta impreza trwa cały tydzień. To są 2 dni meczowe, 2 dni przygotowań, 4 dni treningów. To jest trudno taką imprezę w dzisiejszych czasach umiejscowić gdziekolwiek w kraju, bo potrzebujemy partnera, potrzebujemy obiektu, który na 8-9 dni wyłączy się z normalnego funkcjonowania i będzie tam tylko tenis. Większość hal w Polsce współpracuje z miejscowymi drużynami, czy to piłka ręczna, czy to siatkówka, czy koszykówka. I w tych halach odbywają się mecze, odbywają się treningi. W związku z tym taki moment, kiedy oni mogą wyłączyć halę na 9 dni, tak jak powiedziałem, z tego funkcjonowania codziennego, jest bardzo trudny. W związku z tym my każdorazowo przed organizacją meczu robimy bardzo dogłębną analizę generalnie dostępności obiektów. I na tym etapie już wiele z nich zostaje wyeliminowanych. Dlaczego nie Warszawa? No Warszawa to generalnie jest trudne miejsce do organizowania tego typu wydarzeń. Po pierwsze, tak naprawdę w Warszawie nie ma porządnej hali sportowej. Jest hala Torwar. Ostatnio graliśmy dwa razy. To były akurat mecze mężczyzn w ramach Davisa. I myślę, że jak gdyby
Nie sprawdził się Torwar pod jakimiś względami, czy...
nie, sprawdził się, zdecydowanie się sprawdził, natomiast my chcemy z tenisem jeździć po całym kraju i to jest nasze podstawowe, jedno z podstawowych przesłań, popularyzacja tenisa we wszystkich regionach Polski. Dlatego Płock, dlatego Inowrocław, dlatego Zielona Góra, dlatego Wrocław, Kraków, różne miasta. Graliśmy tutaj 2 lata temu mecz Pucharu Davisa z RPA i bardzo mile wspominamy. Wszystko bardzo mile wspominamy, czyli i organizację, i zaangażowanie miasta, zaangażowanie włodarzy hali. I nam jako organizatorom, i zawodnikom bardzo dobrze się tutaj pracowało i grało. W związku z tym umówiliśmy się, że jak tylko nadarzy się okazja, to wrócimy tutaj z Fed Cupem. I myślę, że to wydarzenie, które przed nami, mecz Polska-Szwajcaria, to jest tak naprawdę mecz o utrzymanie się w grupie światowej. To jest bardzo ważny mecz dla polskiego tenisa. To jest idealny mecz dla Zielonej Góry, a Zielona Góra idealnym miejscem dla tego meczu.
Mhm. No i właśnie, czy w tym meczu Polska może być faworytem? Wczoraj Agnieszka Radwańska troszkę uprzedzała, zastopowała te nastroje, można by powiedzieć, takie bardzo optymistyczne i powiedziała, no chwila, moment, gra jeszcze Timea Baczyński, gra Martina Hingis, no i w CRS-ie może się jeszcze wiele, wiele wydarzyć, ale chyba Polki mają tą przewagę, że właśnie są w Zielonej Górze i też bardzo były zadowolone z tego, że panuje tutaj taka atmosfera. To na pewno je w jakiś sposób podbudowuje przed tym bardzo ważnym meczem.
Tak, <clears throat> ten mecz na pewno nie będzie łatwy. Ja myślę, że mówienie o którejkolwiek z drużyn, że jest faworytem, no to jest, że tak powiem, mocno ryzykowne. My oczywiście bardzo wierzymy w zwycięstwo naszej drużyny. Jeżeli tylko Agnieszka będzie grała swój tenis, tak jak mówi, swój tenis, to bardzo wierzymy w dwa punkty, czyli w dwa wygrane mecze Agnieszki i to w bardzo duży sposób przybliży zwycięstwo, bo Ula, która zresztą jest w bardzo dobrej formie i to, że przegrała dosyć gładko mecz w Katowicach, to wcale nie dowodzi, że jest jakiś kryzys czy załamanie formy. Ja Ulę widzę często na treningach i wiem, że jest naprawdę ciężko pracuje, jest w super, super formie, więc
To chyba też dzięki tej diecie, o której wczoraj słyszeliśmy.
myślę, że dzięki Wielu sprawom, tak, ale przede wszystkim dzięki treningowi. Także jest w świetnej formie. No, dziewczyny, które grają na nasze deblistki, tak, Klaudia i Alicja, to są też bardzo doświadczone zawodniczki, więc my naprawdę mamy szansę ten mecz wygrać i gorąco w to wierzymy. Oczywiście pod tutaj przywództwem, w cudzysłowie, Agnieszki, która jest absolutnie tutaj liderem naszej drużyny. I wielkie dzięki za to, bo Agnieszka jako w zasadzie, nie wiem, jedyna, może jedna z niewielu na świecie zawodniczek nie opuściła ani jednego meczu reprezentacji i to, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, czyli tak naprawdę walczymy w grupie światowej, to przede wszystkim jej zasługa. I gorąco, tak jak mówię, wracam do wcześniejszej wypowiedzi, gorąco wierzymy, że wygramy. Natomiast Szwajcaria to są bardzo poważne zawodniczki. No, Martina to Martina, Martina Hingis, wszyscy wiemy, to jest były wieloletni numer 1 światowego tenisa, więc wielkie doświadczenie, ale
Obecnie w drodze do Rio de Janeiro, w cudzysłowie, jeśli można powiedzieć.
ostatnio w świetnej formie. 3 wygrane turnieje ostatnie w deblu WTA, zaproszenie przez Rogera Federera do grania mixta w Rio, także no i w ogóle jako liderka czy drużyny, no, nie do przecenienia jej tutaj udział w reprezentacji Szwajcarii, tak, i w ogóle w meczu. No ale też pozostałe zawodniczki, tak, no, Bacsinszky to jest zawodniczka, która w tej chwili jest absolutnie na topie, można powiedzieć, tenisowym i myślę, że mówienie tutaj, że czy to jedna z sióstr Radwańskich, czy druga na pewno wygra mecz, no to jest, tak jak mówię, ryzykowne stwierdzenie. Więc, ale to myślę, że jak gdyby przed nami świetny pojedynek, tak? Bo mecz tenisowy, no to też nie tylko wygrana, przegrana, ale jak gdyby oglądanie świetnych akcji, świetnych zagrań, dramaturgia, to wszystko wpłynie, mam nadzieję na to, że osoby, które będą oglądały, mam nadzieję, w wypełnionej hali zielonogórskiej, będą usatysfakcjonowane. Przede wszystkim chodzi nam o to, żeby pokazać dobry tenis, a jeżeli jeszcze przy okazji wynik będzie dla nas pozytywny, no to już w ogóle super.
Mhm. Mówił pan o tym, że przygotowanie do takiego meczu, organizacja meczu Fed Cup, czy też 2 lata temu mieliśmy okazję przyglądać się z bliska tej rywalizacji w Davis Cupie. Trwa to kilka dni, to tydzień, może czasami nawet więcej. Co przez ten czas dzieje się w hali, co dzieje się z zawodnikami, jak taki harmonogram wygląda już Ten tygodniowy, przed tym samym meczem. Na czym to polega? Zawodniczki trenują, jest jeszcze losowanie, dość tajemniczo to brzmi, ale to jest taka oprawa, która no jest zawsze towarzyszy imprezom tenisowym.
Tak, no, zaczynamy przede wszystkim od tego, że musimy ułożyć kort. W każdej hali mamy inne warunki do ułożenia tego kortu.
To wbrew pozorom jest dość skomplikowane.
To jest bardzo skomplikowane, bo tak naprawdę od nawierzchni, od kortu, potem zależy, jak te zawodniczki się czują. My jako gospodarze mamy prawo wyboru nawierzchni, tak? Czyli na jakiej nawierzchni będziemy grali i oczywiście nie ma co ukrywać. Tutaj zawsze staramy się spełnić życzenia naszych reprezentantek. Ten kort jest wybierany taki, żeby jak najlepiej im się grało. Tak? Wiadomo, że zawodniczka czy zawodnik lepiej jej się gra na jednej nawierzchni, troszkę gorzej na drugiej. W związku z tym staramy się, żeby ta nawierzchnia, na której my będziemy grali w naszym kraju mecz, była jak najbardziej sprzyjająca naszym zawodnikom. Potem musimy wybrać firmę, która taki kort położy. To nie jest tak, że tych kortów jest na świecie bardzo dużo, tak? Czy w Europie, czy w Polsce. Jest tak naprawdę kilka firm, które parają się tego typu przedsięwzięciami. My akurat korzystamy w tej chwili z firmy węgierskiej, która ma takie korty. I akurat tak się złożyło, że w tym roku 4 mecze gramy w kraju. Nigdzie nie wyjeżdżamy. Zaczęliśmy od Krakowa, potem był Płock, w tej chwili Zielona Góra, za chwilę będzie mecz z Ukrainą, jeszcze dokładnie nie wiemy gdzie, ale to będzie w lipcu. Także tych organizacyjnych problemów mamy dosyć dużo, bo organizując na przykład mecz w Zielonej Górze już załatwiamy sprawy dotyczące kolejnego meczu.
Podczas ostatniej wizyty w Zielonej Górze użył pan takiego stwierdzenia, że ten kort to będzie szybka czwórka, zdaje się.
Tak.
Co to znaczy?
Skala szybkości kortu według normy ITF-u to jest od 1 do 5. 1 to jest bardzo wolny, 5 to jest bardzo szybki. Ponieważ jest to kort, nie jest to kort ziemny, tak? Jest to kort syntetyczny, w związku z tym raczej te korty są bardziej szybkie niż bardziej wolne. Agnieszka przede wszystkim Radwańska woli grać na korcie szybszym, czyli właśnie około szybkości 4, czyli to jest taka przedostatnia szybkość kortu. To chodzi głównie o poślizg piłki podczas odbicia. Wiadomo, że im bardziej gładki ten kort, tym ta piłka dostaje jak gdyby szybszego poślizgu. I nie wszystkie zawodniczki są w stanie dobrze odbić tą piłkę, zareagować na ten kozioł. Także szybka czwórka to jest szybki kort, gdzie piłka ma duży poślizg, Są bardzo szybkie wymiany, przez to nie są tak długie jak na przykład na ziemi.
W Zielonej Górze też system Hawkeye już został zamontowany. Zdaje się, że pierwszy raz w Polsce podczas imprezy halowej. Pan potwierdza?
On jest montowany w tej chwili. To nie jest pierwszy raz. Pierwszy raz było w Krakowie podczas meczu Polska-Rosja. Tu będzie drugi raz. Rzeczywiście jest montowany. To też jest dosyć skomplikowana sprawa, żeby to wszystko działało potem tak, jak powinno. Ale to przyjeżdża firma, która współpracuje z Międzynarodową Federacją Tenisową i to już na ich głowie jest zamontowanie tego systemu. No właśnie, pytał się pan o to, co przez ten cały tydzień.
No właśnie.
Zaczynamy od położenia kortu. Musimy postawić wszystkie reklamy, które zgodnie z wytycznymi ITF-u muszą się pojawić dookoła kortu.
A tenisistki mają w ogóle czas dla siebie? One wychodzą na miasto, mogą zobaczyć, gdzie w ogóle grają, poznać może z bliska ludzi, kibiców, jak to wygląda. Czy ten harmonogram jest tak dostosowany pod kątem treningowym, że raczej nie ma na to czasu?
Ja myślę, że jeżeli mają, to bardzo niewiele. Bardzo niewiele, dlatego że od pierwszego dnia zaczynają treningi. Treningi są 2 razy dziennie. Do tego dochodzi odnowa biologiczna, fizykoterapia, rozmowy w drużynie, tak, rozmowy z trenerem, z psychologiem. To tak naprawdę cały dzień treningowy jest wypełniony od rana do wieczora. Do tego dochodzą oficjalne przewidziane tutaj harmonogramem ITF-u imprezy typu właśnie losowanie, typu jakieś spotkanie wieczorne reprezentacji. I to są chyba jedyne momenty, kiedy zawodniczki, kiedy w ogóle team może tak naprawdę nie myśleć o treningu. Przede wszystkim chodzi o to, żeby się przystosować do nawierzchni podczas tych 4 dni treningowych, przystosować się do nawierzchni, do hali, do ułożenia trybun, do oświetlenia. <clears throat> To jest bardzo trudne, bo przecież zawodniczki co chwilę grają w innym miejscu, inne miejsce na świecie, inne korty, inne trybuny, tak? Wszystko jest inne. W związku z tym te 4 dni na pewno spędzają na tym, żeby jak najlepiej tutaj poznać specyfikę obiektu i potem już podczas meczu, żeby wszystko się działo automatycznie.
No i na ten mecz już czekamy z niecierpliwością. Jutro rozpoczynamy rywalizację ze Szwajcarią, grami pojedynczymi w niedzielę. Również gry pojedyncze i deblowe. Piotr Szkiełkowski, Polski Związek Tenisa, był dziś naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego na meczu Polska-Szwajcaria. Do widzenia.